Czołem figurkowcy, dzisiaj klasyka kina, Predator z Prime One Studio, jeden trzy skala, Jungle Hunter. Kawał bydlaka. Darowałem sobie nagrywanie unboxingów, bo myślę, żeby tu za długo to zajęło. Tymi kartonami walczyłem z półtorej godziny. No ale efekt finalny jest porażający. Tak się prezentuje Predator. Jak na skalę jeden trzy jest on dość duży. W mojej opinii jest to skala mniej więcej jedna druga i pół, coś takiego, bo głowy w porównaniu z innymi produktami Prime One Studio w skali jeden trzy są dużo mniejsze niż na przykład te czaszki ludzkie. Całość jest wykonana z polystone. Jest tu trochę gumy, tak, nie wiem, włosy są gumowe, ale one dużo lepiej wyglądają niż rzeźbione, bo są lepiej nawet pomalowane.
No i ostrza są metalowe i dość ostre, także trzeba uważać. Ogólnie ostrza są w zestawie troszkę krótsze, bardzo krótkie i jeszcze są takie długie, wyciągnięte z tej sceny, jak Predator złapał Dutcha przy drzewie, jak mu wbił między głowę ostrza, rozszczepił. W zestawie mamy też Billy'ego, Indianina, który no wygląda jak wygląda, ale wygląda dosłownie tak, jakby to zostało dopiero co wyrwane z jego ciała. A tutaj trochę małe porównanie, jak duża jest ta statua i jak duża jest sama czaszka z kręgosłupem. Prawie do samego łokcia. W zestawie mamy cztery wymienne głowy, czyli klasyczna maska, maska Gord, bez maski z lekko otworzonymi żuwaczkami i z mocno otworzonymi żuwaczkami, tak jak tu Predator ryczał. Dodatkowo w zestawie druga biomaska, która ma wyrzeźbione efekty Battle Damage, a na tamtej masce są namalowane. Ona jest cała gładka, a jest to namalowane, a na tej są rzeźbione. Która jest fajniejsza? Według mnie jedna i druga ma coś w sobie, aczkolwiek tamta bardziej mi przypada do gustu. Przy porównaniu biomasek z rzeźbionym Battle Damage'em i malowanym.
Tu już mamy predka z głową, która ma mniej otworzone żuwaczki. Też prezentuje się świetnie. Oczy i detale robią robotę w stu procentach. Te włoski na głowie też są ruchome, elastyczne są. Piękna mozaika. Tak się Predator prezentuje w masce Gord. Jest ona fajnym dodatkiem, ale jak dla mnie nigdy nie będę jej eksponował na całej statule. Jest to fajny dodatek, gdzie można sobie ją na podstawce eksponować, ale tu musi być klasyka. Predator posiada podświetlane funkcje, laser w masce, działko plazmowe. Fakt faktem nie strzela, ale świeci. I komputer naramienny z funkcją autodestrukcji, ale nie będziemy domu wysadzać. Tak Predator prezentuje się tyłem. Mamy tutaj jakieś sztuczne paprotki, roślinki. <laughs> Jest nawet wąż. Chował nam się. A tak się prezentuje Predator. Siateczka. Tak, zapomniałem powiedzieć, że są rzemyki.
W zestawie również otrzymujemy dwa emblematy z napisem Predator. Emblematy, logo. Jedno jest takie na srebrnym tle, a drugie klasyka z rzeźbionymi literkami. I to mi bardziej przypada do gustu. Podsumowując, jest to dla mnie produkt idealny. Wykonanie dziesięć na dziesięć. Mnóstwo dodatków, mnóstwo gadżetów. Fajne, wymienne głowy, które można eksponować. Cena, wiadomo, jest wysoka, ale jak się go wyciągnie z pudełka, to człowiek nie żałuje ani jednej złotówki wydanej. Jak ktoś jest wielkim fanem tego kosmity, to ta statua jest dla niego.